Cześć, cześć! Przed Wami recenzja książki pana Damiana Śwircza. Jest to Betula. Książkę dostałam do recenzji od wydawnictwa Novae Res, a jej premiera była 17 wrzesień 2025 rok. I poczekajcie, już Wam tu chcę dać takie przyrównanie, jak po prostu wygląda, jeśli chodzi o wielkość, bo jest po prostu mniejsza. O, możecie sobie zobaczyć. Jest mniejsza od takich zwykłych, standardowych książek. I słuchajcie, tu historia, taka książka w ogóle wygląda na bardzo niepozorną, a porusza naprawdę bardzo dużo ważnych tematów. Wiecie, jedni biorą ratowników medycznych jako tak zwane pielęgniarki, które okryją, opatrzą i tak naprawdę przekazują pacjentów pod tak zwane profesjonalne skrzydła. No nic bardziej mylnego. Słuchajcie, głównym bohaterem jest tutaj Jacek Karwicki. I on żyje tylko właśnie dla swoich pacjentów. Momentami opisuje nam, w jaki sposób pracuje, ale bardziej zwraca uwagę na ludzi bez serca. Mówi o tych, którzy dniami, miesiącami, a nawet jak się uda to latami, leżą w szpitalu i nikt ich nie odwiedza. Ale po śmierci to ludzie toczą sporo spadki, udając najbardziej zainteresowanych losem osoby zmarłej. Zmarłej, a nie jak była jeszcze żywa. Także podkreśli tutaj taką wielką znieczulicę, jaka panuje na świecie. I powiem Wam, że tak jakby to można by nawet, że powiedział, tak jak ludzie patrzą na odwdzięczanie się, zamiast działać bezinteresownie, każdy tylko tutaj na coś liczy i niekiedy nawet wolą odwracać wzrok i mieć po prostu święty spokój, aniżeli podarować komuś pomocną dłoń. No, trudno powiedzieć, skąd w nim tyle emocji, chociaż mamy później wzmiankę o tym, że na pewnym etapie jego życia no, wszystko mu się rozpadło i pozostał tutaj sam. No, nie chcąc popadać w marazm, wieczory umilał mu tutaj trochę alkohol, czasami odreagował bieganiem i to właśnie wtedy podczas biegu coś przykuło jego uwagę. No, mając serce na dłoni, nie odwrócił się od mizernego psa, którego ktoś przywiązał do drzewa w lesie, podarował mu pomoc weterynarza, a tym stał się też tak jakby jego prawowitym właścicielem, bo później powiedział, że on się nim zaopiekuje. I pomimo tego, że to jego pierwsze doświadczenie z opieką nad morfiną, no bo właśnie tak tą psinkę nazwał, no nie tego będzie dotyczyła powieść. Powiem Wam, że we wszystkich wrażliwych aspektach, które będą ważne dla opowieści i zwolna nasuną nam pewne myśli na tematy zaginionej szesnastolatki, to tam zacznie się dziać coraz mroczniej i gęściej. Sam listonosz zacznie temat i urwie, jakby się czegoś obawiał. Brunatny kolor na butach nie zawsze będzie świadczył o winie, ale tutaj, no powiedzmy, że otworzy wszystkie ciemne furtki, do których nikt nigdy nie chciałby zaglądać. I na ich progu stanie on, właśnie on, ratownik medyczny. <laughs> Słuchajcie, naprawdę mamy tutaj bardzo duże podejście psychologiczne. No, postać nie ukrywa, że jest tylko człowiekiem, choć też nie potrafi ścierpieć, kiedy komuś dzieje się krzywda. No, wydaje się być takim niby przegranym i wielkim bohaterem jednocześnie. No, ogólnie jestem pod wrażeniem spokoju i nagłych zwrotów akcji, gdzie naprawdę ciarki przechodziły mi po ciele. A taka niepozorna się wydawała. <laughs> A tutaj takie miłe zaskoczenie. Naprawdę, rozdziały są krótkie, zatytułowane zgodnie z tym, co ma nastąpić, więc książka jest wrażliwa i czuła i ona dopiero w pewnym momencie zmienia się w pełen trwogi thriller psychologiczny. I to było, wiecie, takie jajko niespodzianka, gdzie zamiast czekoladki po prostu był kawałek złota. Także no, książka jest świetna, z pewnością warta uwagi i ja po prostu ze swojej strony Wam polecam, bo jest mega wrażliwa, mega czuła, pokazuje, co jest w życiu ważne i to, jak bardzo tą ważność ktoś po prostu może zniszczyć od razu. Także wypatrujcie książki, bo jest warta tego uwagi. Życzę Wam wspaniałego wieczoru. Trzymajcie się. Pa, pa!